W każdym razie muszę Wam jeszcze pokazać nasze dormi. Nasze dormi to jest w ogóle mistrzostwo świata. Tak, jesteśmy sami, w związku z tym nie ma co narzekać. Kręci się tutaj coś na górze, ale tego coś na naszym dolnym łóżku to w ogóle nawet nie, nie dolatują żadne podmuchy. Słuchajcie, jest gorąco tutaj. Ale przede wszystkim tutaj jest tak potwornie ciasno. Wyobrażacie sobie sześć plecaków? No bo to dormi jest pomyślane na sześć osób. Ale nikogo nie ma, więc rozłożyłyśmy tutaj nasze rzeczy na sąsiednim łóżku i tutaj sobie jakoś żyjemy. No, ale było wczoraj strachu, bo nam gecko... W łóżku miałyśmy gecka, prawda, Gaja?
Mhm. I wyskoczyło nagle.
Spał. Jezus, ja się tak udarłam przecież, bo, bo wyskoczył, nagle wyskoczył taki biały gecko po tym tej ciemnej ramie i w ogóle nie wiedziałam, o co chodzi, co to jest. Uff.
Biały?
Tak, on był ten, ten jasny gecko, młodziutki. A nie pamiętam, jaki miał ogon. W każdym razie jeszcze z takich rzeczy, które... To znaczy z gecko to możemy żyć, to nie ma problemu. Byle nam kup do łóżka nie robił. Natomiast gdzieś tutaj żyje taki duży pająk, o tak jak mój palec, taki dotąd. I to jest tych płaskich pająków. One są bardzo szybkie i no i włażą wszędzie, bo one są płaskie, są płaściutkie. I, i wszędzie się potrafią wcisnąć, także niestety pod moskitierę. Mamy nadzieję, że nie będziemy mieć żadnych wizytacji, bo to jednak jest nieco obrzydliwa sprawa spać z pająkiem, a przynajmniej jak nas odwiedzi, to mam nadzieję. Gaj, proszę do kotu. Am. Ha, tam ćma lata, dobra. Chodź, Gajka, kończymy jeść, bo zaraz będzie zupełnie zimne. No, spanie z pająkiem to żadna przyjemność, ale jedzenie ze ćmia, z ćmiami to też średnia z drugiej strony. Dobra, am, am. Gajucha, bo ja się za to biorę, jestem ciągle głodna. Liczę do trzech. Raz, dwa, trzy.